M416, czyli broń automatyczna typu AR, mająca dużą rzeszę fanów, zarówno tych grających amatorsko i dopiero zaczynających swoją przygodę z PUBG-iem, a także tych dużo bardziej doświadczonych, profesjonalnych graczy. Ja oczywiście jestem Maciek i witam Was w kolejnym, najnowszym odcinku naszej serii Wszystko o. Zaznaczam również, że jeśli pod tym odcinkiem zostawicie 50 łapek w górę, zacznę pracę nad nowym odcinkiem z tej serii, więc oprócz pozostawienia łapki w górę, piszcie w komentarzach, jaką broń chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku Wszystko o. Zaczynamy zabawę. M416 to broń na amunicję typu 5,56, zazwyczaj używana na bliski dystans i z tego właśnie powodu wielu graczy uważa ją za broń słabą, bo nie wie, jak używać jej na daleki dystans. Broń cechuje łatwy do opanowania recoil, a na karabin możemy nałożyć sporo dodatków. Jakie z nich są najlepsze? No i tu jest podobnie, w zasadzie praktycznie tak samo jak w AKM-ie, który był bronią omawianą w pierwszym odcinku tej serii. Najlepsze dodatki, dzięki którym wygodniej i lepiej będzie nam się grało, to oczywiście Extended Quick Draw Mag, dzięki któremu broń będziemy mogli przeładować szybciej, a do strzału na jednym magazynku będziemy mieli do dyspozycji aż 40 kulek. Jeśli chodzi o resztę dodatków, to najlepszy będzie Half Grip, który znakomicie pomoże nam opanować recoil, oraz kompensator, który również na rozrzucie skupia się najbardziej. Dodatkowo warto też poszukać kolby taktycznej, która pomaga w recoilu. Damage tak zwanej grubej M-ki wynosi 41, co plasuje go poniżej AKM-a, który ma 48, ale za to MK nadgania bullet speedem, który wynosi aż 880. Stabilność strzelania jest dużo większa niż na broniach na amunicję typu 7,62, co ma spore znaczenie w strzelaniu na daleki dystans. Na blisko MK radzi sobie raczej przeciętnie z tego względu, że ma mniejszy damage od na przykład właśnie tego AKM-a czy Beryla, ale dzięki sporej różnicy w szybkości strzelania w sytuacji, gdy trafimy na mało doświadczonego gracza nawet z AKM-em, to szybko wylatujące kulki z M-ki mogą nas uratować i to starcie możemy wygrać. Jeśli chodzi o strzelanie sprayem, czyli ostrzał full auto na większych odległościach, to najważniejszy jest trening. Po założeniu chociaż części dodatków, które wymieniłem wcześniej, gdy założyłem na MK Scope'a 4 lub 6, to po jakimś czasie treningu, czy to w meczu, czy to na arenie treningowej, jesteśmy w stanie dojść do momentu, gdzie celownik praktycznie nie będzie się ruszał, a zabicie wroga z full auto nawet na większych odległościach nie będzie problemem.
Żeby możliwie najlepiej opanować recoil, zacznijmy od włączenia żyroskopu. Później po prostu strzelajcie, sprawdzajcie, w którą stronę ucieka Wam celownik, jaki jest rozrzut amunicji i metodą prób i błędów dojdziesz do perfekcji, wiedząc, jak zachowa się broń podczas sprayowania. Chciałbym również podkreślić, że podczas strzelania na wyższych skopach najlepiej jest używać do tego lewego przycisku, bo łatwiej jest wtedy opanować recoil. By celownik trzymać w miejscu, telefon pochylaj delikatnie i stopniowo w dół, a jednym palcem powoli przesuwaj od góry ekranu w dół, żeby sterować celownikiem. W dzisiejszym odcinku to już wszystko, mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, co chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku, a jeśli jesteście nowi na moim kanale, to zachęcam do jego subskrybowania. To tyle, cześć!